Cześć, witajcie. Dzisiaj pilarka Stihl model zero dwadzieścia trzy z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Także pilarka już ma troszeczkę latek, ale to były takie dość odporne i lubiane modele pilarek, tak samo jak zero dwadzieścia pięć. Patrzcie tutaj. O. To się, to się nie trzyma. Filtr powietrza się nie trzyma. Tutaj te łapki były jakieś, nie wiem co, lutowane, e, te plastiki e, sklejane. No ja rozumiem, że mamy tendencję do naprawiania wszystkiego, ale to kosztuje grosze i to jest dostępne. To nie jest część, która jest nieosiągalna na naszym rynku, żebyśmy musieli się posuwać do tego typu kroków, a tym bardziej w filtr powietrza, który naprawdę pełni ważną rolę. W tym przypadku pracujący silnik powoduje drgania i to nam będzie wyskakiwać. To nie, już nie będzie szczelne, co zresztą widać wewnątrz tej podstawy filtra. Jest mnóstwo pyłu. Naprawdę można, powiem szczerze, palcem wybierać. Za grube mam palce. O, popatrzcie. To wszystko idzie nam do gaźnika, z gaźnika idzie nam do silnika i po jakimś czasie mamy problem. Ok. Spróbuję pilarkę odpalić i zobaczymy, jak ona reaguje ogólnie na odpalanie, czy ona odpali. Szybka próba na samo starcie i ee, cóż, na samo starcie pilarka, e, tak powiem, zagadała, ale nie e, zaciąga paliwa, prawdopodobnie jest problem albo z gaźnikiem, no albo już jakąś szczelnością. Zobaczymy, jak wygląda świeca zapłonowa.
Tak wygląda świeca zapłonowa. Nie ma na niej ani nagaru, ani białego nalotu, ani brązowego, także prawdopodobnie była wymieniona. Sprawdzimy sobie kompresję. O! Ile tu mamy? dziewięć. dziewięć po raz pierwszy. No, dziewięć i pół nawet. dziewięć i pół. I po raz drugi. Po raz trzeci. dziesięć. Czyli nie jest tak najgorzej z tą kompresją. Ok. Zobaczymy, jak tutaj wygląda ten cylinderek w środku. Kanał wydechowy. O, w tym miejscu. Tutaj się już tak nie odwrócimy. O, tu widać kawałek kanału z prawej strony płuczącego. To samo z lewej strony. I teraz tak. Ścianka cylindra jest w stanie przyzwoitym. Tu mamy jakąś ryskę, tu takie zmatowienia. Natomiast kompresja wskazuje na to, że ten silnik pracować jeszcze powinien. Tłoczek tak dziwnie tutaj przerysowany, jakieś takie pęknięcie, jakby ktoś coś tutaj, coś nam ktoś tutaj coś drapał. Nie sądzę, żeby ktoś tu przez okno wydechowe coś jakimś śrubokrętem czochrał. No ale... No. O, i teraz tak. Eee, na górze tego nagaru też tu bardzo nie ma. Tutaj jest rysa. Rysa, zmatowienie po prostu. Niewielkie te rysy, to powinno jeszcze, powinno to działać, że tak powiem, na pewno w miarę e, pracować. Nie są to rysy głębokie. Spróbuję to zbliżyć tak tam jeszcze bliżej, popatrzcie. Widzimy? To jest tak, jakby ktoś po prostu jakimś takim mazakiem przejechał, taką sadzą. Być może to jest pozostałość jakiegoś tego nagaru, ale mm, nie uszkodziło to powierzchni cylindra jako tako. Natomiast no, może do tego prowadzić po pewnym czasie. Eee, Ok. Sam tłoczek. Jak wygląda? Idziemy do góry. Pierścień jeden, pierścień drugi. Tłoczek ładny, bez większych jakichś tam skaz. Pierścień jest luźny, ma luz, yy, także nie są zapieczone. Sprawdzimy sobie szczelność silnika. W tym celu pompuję troszeczkę ciśnienia do środka. Pompuję i pompuję. I napompować nie mogę. Co by świadczyło o jakiejś nieszczelności? Ale że aż takiej? Nieszczelność znaleziona, znaczy nieszczelność, to nawet nie jest nieszczelność. Zwróćcie uwagę tutaj, o, w tym miejscu, gdzie świecę teraz, jest taki przewód. To jest przewód impulsowy. Ten przewód powinien być połączony z takim króćcem, który jest w tej obudowie, wewnątrz tam. I przenosi on nam ten impuls ciśnienia do gaźnika. Dzięki temu gaźnik może poprawnie pracować, podawać nam paliwo. Ja na samym końcu, o, teraz już laserkiem nie podświecę, o tam wewnątrz. I ten przewodzik gumowy ma, musi wejść tam na sam koniec. Także ja zabieram się za założenie tego przewodu, no i zobaczymy, jaki będzie tego rezultat. Ciekawe rzeczy się tutaj dzieją. Po założeniu tego przewodu impulsowego na ten króciec sprawdziłem sobie jeszcze raz szczelność. Znowu była nieszczelność w okolicy tego przewodu, więc postanowiłem go zdemontować. I co tutaj, co tutaj znalazłem? Patrzcie sami. Nie wiem, czy to będzie widać, ale on tu jest pęknięty. O. Ta guma jest popękana. Jak tą stronę założyłem na ten króciec, to było w porządku, zaczęło uciekać z drugiej strony. Także pójdzie nowy przewód impulsowy. Zaraz go zakładam i, i zobaczymy. Już jest lepiej. Przewód impulsowy wymieniony. Kolejna próba szczelności. I okazuje się, że ucieka również na łączniku yy, gaźnika z cylindrem, czyli takiej gumie, która przechodzi przez taki tutaj yy, plastikową przegrodę. Trzeba to wszystko porozbierać i uszczelnić.
Łącznik założony, ten, ten łącznik gaźnika z cylindrem, przewód impulsowy też nowy, tu jest ten stary łączniczek. Skręcam to powoli, tak doczyszczam troszeczkę tą pilarkę, tu trochę wydmuchałem brudu z okolic sprzęgła i tutaj też różne ciekawe rzeczy można dostrzec. Eee, silnik jest uszczelniony na starym silikonie i nie wydaje mi się, żeby to był oryginalny silikon, także pilarka prawdopodobnie już była rozbierana i była robiona. Być może uszczelniacze były wymieniane i łożyska w niej. Widać po śrubach niektórych, że były odkręcane, no ale dziewięćdziesiąty ósmy rok, no więc tutaj nie ma co się dziwić, że pilarka już pewnie jakieś remonty przechodziła. Ja to sobie poskręcam i, no i zostanie mi gaźniczek do przeglądu. Zobaczymy, co z tym gaźnikiem. Ponoć jest nowy. Jeśli jest nowy gaźnik, to nie będę wymieniał membran w nim. Ale zajrzymy do środka i zobaczymy, na ile on jest nowy, że tak powiem, bo tak twierdził, yy, tak twierdził klient. Gaźniczek rozkręcony już był w, w myjce ultradźwiękowej. Chciałem się przyglądać bliżej temu gaźniczkowi, jak to wygląda. Co znaczy nowy gaźnik? No, nowy gaźnik, membrany z tego nowego gaźnika wyglądają następująco. O, już widoczne są takie przetłoczenia. Nie jest to może membrana bardzo zniszczona. Być może, być może yy, na tej membranie to jeszcze śmiało by działało bez większego problemu. To jest membrana pępująca, membrana sterująca jest, jest w lepszej kondycji. Mógłby, mógłbym powiedzieć, że jest nowa. Yy, Jest cała, nie jest popękana. Co widać po nawet tych uszczelkach, nie są bardzo przyklejone między sobą. Ta, ta uszczelka na przykład z tą membraną, czy tak samo tamta, więc więc no, kolejne wnioski. Tutaj zwróćcie uwagę, nie wiem, czy to będzie widać, na tą śrubkę, która trzyma oś tej dźwigienki zaworka iglicowego. To tak wygląda nowa śrubka. Pewnie jakaś wada fabryczna. Tak. Druga sprawa. Zabezpieczenia tutaj tych śrub regulacyjnych H I L ułamane. Jak jedno, tak i drugie były ściągane. No to też nie jest fabrycznie. Mm. Także nie wygląda mi to na pewno na nowy gaźnik. Jest to gaźnik używany, założony. Być może ktoś sprzedał ten gaźnik. Mało tego. To bym chciał jeszcze, popatrzcie. Mm, śruby przepustnic.
Ta śruba też jest naruszona. To jest przepustnica ssania. Teraz przepustnica główna, na tym tu nawet lepiej to widać. Popatrzcie. <clears throat> Ktoś tę przepustnicę rozkręcał. Po co? Nie wiem. Natomiast w nowym gaźniku mamy wszystko nowe. Więc y, y, ktoś coś tutaj, y, jeśli faktycznie robił jakiś remont, a powoli zaczynam mieć takie o tym zdanie, o tej pilarce, bo przewód impulsowy sam z siebie by tak nie spadł w tamtym miejscu. Teraz poskręcam to sobie wszystko razem i pewnie zrobię próbę odpalenia. Zobaczymy, co z tego wyszło. Nie udało się uratować tego starego gaźnika. Ten gaźnik jest uszkodzony. Już nie zaglądałem do niego dokładnie, co tam się mogło stać, ale ee, pilarka pracuje tylko na wysokich obrotach na tym gaźniku. Nie można tych obrotów zmniejszyć. Ee, dysza L po prostu tak jakby w ogóle nie reagowała na regulację, także podejrzewam, że coś tu jest mocno pokombinowane. Tutaj widać po tych dyszach, że są na siłę wkręcane, wykręcane, być może nawet ta dysza nie być z tego modelu gaźnika. Nie wiem, nie podoba mi się ten gaźnik, założyłem mój, który miałem taki z innej pilarki, nie gaźnik z dwieście trzydzieści. Praktycznie to jest to samo. Tutaj z, od razu jest inna sytuacja. Silnik odpalił bez większego problemu i po małej korekcie wszystko chodzi tak jak powinno. No i teraz zrobimy próbę odpalenia. Sami zobaczycie, jak to w tej chwili pracuje. Tyle, bo się tu uduszę.
Także na dzisiaj to tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.